Televisa presenta. Porque en tus besos descubro matices que llevan mi cuerpo a sentirlo más simple. Guarda tu corazón, ser guardián y mi dragón, siempre ser mi protector. Re Jesteś zatrudniona. Zaczynasz od jutra. Co? Zobaczyłeś ducha? Znasz już firmę. Poprowadź Vanessa. Gratuluję. Marina zajęła pokój Alberto. Vanessa jest tam, gdzie zawsze. A mój dawny pokój? Louis urządził tam archiwum swojej firmy. Zadowoli mnie każdy kąt, nawet pokoik służby. O nic nie proszę. Los obszedł się ze mną w okrutny sposób. Wiem, że muszę iść do pracy. Może znajdę coś w fundacji, w której się udzielasz? Hortensia przeniesie archiwum do gabinetu Luisa. Wiedziałam, że mnie nie zawiedziesz. Zawiadomię córkę, że się do was przenoszę. Nie ma Vanesy. Poproszę Hortensię, żeby wniosła walizki. Jesteś dla mnie jak siostra. Czego chciała? Nie ma się gdzie podziać. Chyba jej nie przyjęłaś. Trzeba przenieść archiwum Luisa do gabinetu. Toribio mnie rozpoznał. Musiałam uciekać. Kazałem ci uważać. Skąd miałam wiedzieć, że ten wariat krąży po korytarzach szpitala? Ciekawe, co na to poradzisz. Wylądowaliśmy w gabinecie dyrektora. Przyszła Marina i doktor Bassan. Toribio cały czas krzyczał. Zapytali mnie, czy jestem pana szpiegiem. Mam nadzieję, że o mnie nie wspomniałaś. Powiedziałam, że już dla pana nie pracuję, ale złożyłam wymówienie. Co? Głupia Ramona. Jesteś do niczego. Jak teraz zamierzasz śledzić Marinę? Nie chciałam. Zejdź mi z oczu. Wynocha. Opowiem ci o incydencie z Ramoną. Od kiedy tu pracowała? Od niedawna. Sprawdziłem jej teczkę. Podała fałszywe dane. Zawsze pracowała u Isauro. Jestem pewna, że to on ją przysłał. Stąd miał adres. Odeszła i już nie wróci. Dziękuję. Ważne, że udało się ją zdemaskować. Szkoda tylko, że dotknęło to Twoją córkę. Nie wiedziałam, że firma jest tak duża. Myślałam, że Luis sprzedaje tylko awokado. Głównie, ale ma też inne interesy. Dziękuję za wycieczkę. Można tu coś zjeść? Niedaleko jest kawiarnia. Jednak polecam quesadillas na rogu. Quesadillas. Co ja wygaduję? To nie dla ciebie. Zaprowadzę cię do kawiarni. Chodź. Naprawdę? Smaczne? Bardzo. Trudno stwierdzić, czy Isauro wiedział o Marinie. Może trafił tu przez przypadek. Wątpię. Ramona podała fałszywe dane w kadrach. Wydawało się, że Marina jest bezpieczna w szpitalu. Tymczasem wróg był tuż obok. Ważne, że Ramona już tu nie pracuje. Dobrze, że Toribio ją rozpoznał. Musiałem sobie przypomnieć. Fernando uprzedził ochronę. Już jej to nie wpuszczą. Podałam też rysopis i sauro Sotero. Jutro go zobaczę. Pójdziesz na rozprawę? Tak. Co? Nie uwierzysz. Mam tylko banknot 50 peso. Ja zapraszam. Dziękuję. Nie brakuje mi drobnych. Nie myślę, że za tobą chodzę. Długo o tym myślałam, nim poprosiłam Luisa o pracę. Domyślam się, spokojnie, rzadko bywam w firmie. A co u ciebie? Świetnie. Zainteresował się mną łowca talentów. Przyszedł mnie posłuchać. Podobały mu się moje kompozycje. Chyba nagram demo. Będzie mnie promował. Zawsze marzyłeś o śpiewaniu. Odkąd przyjechałem do stolicy. Ale marzyłem też o. Co chciałeś powiedzieć? Piosenka, którą są zainteresowani. Zamówienie gotowe. Dwie z serem i dwie z boczkiem. To ładna piosenka, nic ważnego. Polecam zielony sos. Jest ostry, nie przesać. Wezmę tylko trochę, nie mam doświadczenia. Nie lubisz ostrego. Wystarczy? Jesz rękoma. Bez widelca, o tak. Raz, dwa. Pycha. Wow. Tak, mamo. Rozmawiałem z doktorem Fernando. Ramona pracowała w szpitalu, ale ja nigdy jej nie widziałem. Cieszę się, że Marina pójdzie na przesłuchanie. Daj mi później znać. Dziękuję. Dziękuję. Sponsorem programu jest firma ThinkChef.pl, umożliwiająca wymianę walut online. Cieszę się, że Don Luis Cię zatrudnił. Ja też. Po raz pierwszy w życiu jechałam autobusem. Nie było tak źle. Oby się zaraz nie straciła dobrego humoru. Dlaczego? Kochanie, czekałam na ciebie. Co tu robisz? Poprosiłam prudencję, żeby wpuściła mnie pod swój dach. A twoje mieszkanie? Wyrzucili mnie stamtąd. Jestem skazana na łaskę okaransów. Idź do pracy i wynajmij coś. Taki mam plan. Teraz chcę odzyskać córkę. Nigdy nie zapomnę tego, co powiedziałaś. Już nie jestem twoją córką, a nasze drogi się rozeszły. Powiedziałam to w gniewie, ale nieważne. Jeśli chcesz tu mieszkać, unikajmy kontaktu. Powiedziałam Prudencji, że zależy mi na tobie. Daruj sobie. Tutaj nie możesz spać. Żegnam. Kochanie, jutro ważna rozprawa. Oby wszystko się udało. Ostrożnie. Tak, malutki, będzie dobrze. Nie zaprosisz mnie na drinka? Co tu robisz? Chcę być blisko córki. Cześć. Pozwoliłam Susanie u nas zamieszkać. Szybko będziemy mieli jej dość. Nie ma gdzie się podziać. Wolisz, żebym spała na ulicy? Biedactwo. Zaraz się rozpłaczę. Róbcie, co chcecie. Twój mąż nigdy mi nie wybaczy. Nie przesadzaj. Daj mu trochę czasu. Mój klient, dr Isauro Sotero i Marina Rios, przez lata byli kochankami. To kłamstwo. Spokojnie. Mogę dokończyć? Usiądź. Z tego związku urodziło się dziecko, którego mój klient nie może widywać. To nie jest ojciec mojego dziecka. Próbował mnie wykorzystać, ale do niczego nie doszło. I jak próba? Przedstawiam kopię raportu lekarza, który wykonał obdukcję pani Rios. Pan Sotero został oskarżony o gwałt. Nie doszło do zbliżenia, więc ten raport oczyścił pozwanego z zarzutów. To ja jestem ojcem Rafy. Ten człowiek nie może tu wchodzić. Byłem mężem Mariny. Mam akt ślubu. Pobraliśmy się zanim ten człowiek próbował ją wykorzystać. Nic o tym nie wiem, ale pan również może pozwać Marinę Rios. Teraz pan Sotero stara się o uznanie ojcostwa. Proszę stąd wyjść. Dziękuję, Alberto. Nie jesteś sama. Nie pozwolę, żeby Isauro znowu cię skrzywdził. Wysoki Sądzie, możemy kontynuować? Przepraszam, możemy? Chcę poznać synka. Mam do tego prawo. Roszczenia pana Sotero są zupełnie bezpodstawne. Nie ma mowy o żadnym ojcostwie. Nie ma mowy o żadnym ojcostwie. Niech obie strony ograniczą się do przedstawienia dowodów. Jeśli otrzymałem już wszystko, orzekam, że pan Sotero i nieletni zostaną poddani porównawczemu badaniu DNA na ojcostwo. Moja klientka nie ma nic przeciwko temu. Proszę o zaprotokołowanie, że choć nie dostarczono dokumentów ze śledztwa. Do akt dołączono raport lekarza orzecznika, który badał pozwaną. Dostarczyłem też zeznanie Ramony Lopez, która zapewnia, że mój klient i pani Rios byli kochankami, zanim wyszła ona za Alberto Ocarance. Ta kobieta kłamie. Przestań, zakręci mu się w głowie. Daj mi go. Pogódźcie się z faktem, że ten człowiek jest ojcem dziecka. Szanse są podzielone pół na pół. Bądź tak miła, nie wtrącaj się do naszych spraw. Dzień dobry. Są już jakieś wieści z sądu? Doktor Basan nie odbiera telefonu. My też nic nie wiemy. Przepraszam. Podać kawę, herbatę? Wolałabym odrobinę waleriany na uspokojenie. Dobrze mi zrobi. Silny jak dziadek. Nie puszczę. Nikomu nie pomogłeś. Wynik badania pokaże, kto mówi prawdę. Nie dostaniesz rafy, dopilnuję tego. Śmiało. Proszę pozwać panią Rios, choć to oznacza kolejne kłopoty. Okaże się. Jeśli zrobi pan badania na własną rękę, bardzo nam pan pomoże. Spróbuj. Alberto, co tu robisz? Chcę zająć pana miejsce. Zachowuje się jakby to on był narzeczonym Mariny. Do zobaczenia, moja śliczna. Proszę się nie zbliżać do mojego syna. Poczekam, aż prawo mi na to pozwoli. Wtedy zostanę ojcem na pełny etat. Do zobaczenia. Nie daj się. Co teraz? Poproszę, by jak najszybciej zlecono wykonanie badań. Alberto powiedział w sądzie, że byliśmy małżeństwem, niezgodnie z prawem. Wystarczy sprostować dane, co nie zmienia faktu, że Rafa jest naszym synem. Sędzia powinien o tym wiedzieć. Alberto chciał pomóc. Zrobię test na ojcostwo. Czuję więź z Rafą. Przepraszam, byłem głupcem. Nie dałem sobie szansy, by wcześniej poznać naszego syna. Rób co uważasz, ale na własny rachunek. Chodź, kochanie. Chodźmy. Alberto? Dziękuję, że przyszedłeś. Do widzenia. Proszę, wybacz O Wróć, zależy mi tylko na tobie. Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek ci zaufam. Tak bardzo mi się podobasz. Proszę, Claudio. Przemyślę to. Co ty wyprawiasz? Przecież zależy ci na innej. Chodź. Zakochałeś się w Jolandzie. Zgadza się. Nic z tego nie rozumiem. Claudia rozmawiała z Jolą. Muszę naprawić wyrządzone zło. Dlatego robię z siebie idiotę. Pielęgniarki to potwierdzą. Niech Jola pomyśli, że wcale mnie nie interesuje. Dziwna sytuacja. Ja też czuję się niezręcznie. Co nowego? Wczoraj spryskałem część upraw. Oczywiście nikt nie wie, że to była woda. Należało spryskać wszystko. Nie kuśmy losu. Jeszcze szef zacznie coś podejrzewać. Zawiadomiłeś go o pladze? Nie. Najpierw skończę, co zacząłem. A pani niech znajdzie kupców. Ze sprzedażą nie będzie kłopotu. Mam już kilku zainteresowanych. Nie wrócili. Sprawa zamknięta? Nie. Sędzia zdecydował o badaniu na ojcostwo. Muszę zabrać syna na oddanie krwi. Możesz to zrobić gdziekolwiek? Nie. Sąd ma autoryzowane laboratoria. Skażą nam placówkę. Potwierdzi się, że ten człowiek nie jest ojcem Twojego dziecka. Pozostało nam czekać. Nikt nie chce, żeby ten człowiek postawił na swoim. Dziękuję. Chodź do mnie. Prudę zrobiła pyszny deser. Ktoś ma ochotę? Nikt? Nie, dziękuję. Pojawił się w sądzie?